Panie starosto, drodzy goście, szanowni mieszkańcy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam również przybyłych na dzisiejszą uroczystość sekretarza starostwa powiatowego oraz radnego Sejmiku Wojewódzkiego, pana Andrzeja Howisa. Witam również radnego Sejmiku Wojewódzkiego Franciszka Widerę, burmistrza Działoszyna, pana Krzysztofa Piekarza, dyrektora muzeum, pana Książka oraz szefową lokalnej grupy, panią Danutę Kuśnierczyk oraz wszystkich tych samorządowców, którzy są, a być może, że ich nie widzę obecnie, również serdecznie witam. Spotykamy się co roku w Parku Starowiejskim z okazji obchodu Dni Konopnicy. Witam serdecznie przybyłych gości, mieszkańców naszej gminy i nie tylko, przyjaciół ziemi konopnickiej. Czeka nas dzisiaj wiele atrakcji. Mam nadzieję, że wszyscy znajdą coś dla siebie w czasie czwartych Dni Konopnicy, które stały się naszą tradycją i turystyczną atrakcją. W tegorocznych obchodach Dni Konopnicy przygotowaliśmy szereg atrakcji. Główną atrakcją będzie występ zespołu Dwie Korony oraz orkiestry dętej z Dobrzelowa oraz zespół Warple. Zapraszam wszystkich do obejrzenia wystawy z okazji 70. rocznicy wybuchu II wojny światowej, degustację swojskiego jabłka. Życzę Wam dobrej zabawy, drodzy mieszkańcy czwartych Dni Konopnicy.
Panie wójcie, panie burmistrzu, koledzy samorządowcy, szanowni państwo, niezmiernie wielką radością serce moje jest napełnione tym, że po raz czwarty już mam przyjemność uczestniczyć w uroczystych obchodach Dnia Konopnicy. Chcę pozdrowić wszystkich mieszkańców gminy Konopnica, mieszkańców miejscowości Konopnica od całej społeczności powiatu wieluńskiego.
Drodzy konopniczanie, znani jesteście w powiecie wieluńskim ze swojej gospodarności, swojej pracowitości, ale znani jesteście również z tego, że kultywujecie tradycję, kultywujecie kulturę i te akcenty, które dzisiaj tutaj są już na samym początku pokazane, bardzo, bardzo dobrze o tym świadczą. Cieszę się bardzo, że jestem tutaj razem z wami, że mogę wasze święto z wami świętować. Mam nadzieję, że te uroczystości zapadną nam na długo, na długo w pamięci, że będziemy je pamiętali, do nich powracali przez najbliższy rok, żeby spotkać się znów za rok, pierwszy weekend lipca na Dniach Konopnicy. Drodzy Państwo, życzę Państwu dobrej zabawy, aby te dwa dni upłynęły w radosnej, ciepłej, można powiedzieć rodzinnej atmosferze, żebyście ten czas dobrze, dobrze spędzili. Życzę wszystkim i mieszkańcom Konopnicy, i gościom gminy Konopnica, bo wiem, że dużo jest osób, które wypoczywają w pięknym zakątku, w sercu ziemi wieluńskiej, w zakątku ziemi wieluńskiej w gminie Konopnica, wśród wspaniałej przyrody. Wszystkim Państwu dobrej zabawy, dobrego wypoczynku, wszystkiego najlepszego.
Panie starosto, panie wójcie, panowie radni, panie prezes, panie dyrektorze, szanowni państwo, bardzo serdecznie chciałem podziękować za zaproszenie na te uroczystości i chciałbym w tym miejscu akurat powiedzieć, że bardzo się cieszę, że zdarzyła się taka sytuacja, że 2 lata temu rozpoczęliśmy współpracę z gminą Konopnica w ramach tworzenia lokalnej grupy działania Kraina Wielkiego Łuku Warty. Spotkaliśmy bardzo przemiłych, życzliwych, sympatycznych ludzi z Konopnicy, z którymi nasza współpraca się rozwija i będzie na pewno trwała przez wiele lat. A wszystkim nam zależy na tym, aby te wszystkie uroki, które są dookoła rzeki Warty, przekazywać, promować na terenie całego województwa i całego kraju. I myślę, że razem to będzie nam się udawało robić. W imieniu wszystkich mieszkańców miasta i gminy Działoszyn życzę Państwu wszystkiego najlepszego.
Kamil.